Dawno temu w Grzybowym Królestwie panował wielki smutek, żałość i ostry przypadek ptaków Hitchcocka. Czyżby znowu Bowser porwał księżniczkę, która ciągle daje się porywać? Głupia Peach. A może dzieci żółwiowatego króla spowiły lądy jeziora i zagajniki mrokiem wojny? Nie, po prostu Wii U kiepsko się sprzedawało. Ale dobre gry nadal na nie wychodziły i teraz, kiedy Grzybowe Królestwo wyszło na prostą, owe gry są przenoszone na dobrze sprzedające się Nintendo Switch. I o tym jest właśnie ta miniseria materiałów o grach przełączonych na Switcha. Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako Quaz, a w tym materiale opowiem wam o przełączonym na Switcha Captain Toad Treasure Tracker. Na Wii U wyszło sobie Super Mario 3D World i tam była taka poboczna minigierka o kapitanie Grzybku, który chodził po małych dioramach, zbierając gwiazdki. Wyszło to tak fajnie, że ostatecznie pomysł został rozbudowany i powstała oddzielna gra. Captain Toad Treasure Tracker to gra logiczno-zręcznościowa o bohaterze, który nie potrafi skakać, a jedynie chwytać niektóre obiekty i śmiga sobie po zawieszonych w przestrzeni dioramach, szukając dojścia do gwiazdki oraz ukrytych opcjonalnych klejnotów. Sama oprawa jest już urocza, mnie szczególnie się podoba, bo zawsze lubiłem gry, w których prezentowany teren rozgrywki przypomina model lokacji. Pewno ma to związek z moją niezaspokojoną chęcią grania w bitewniaki, kiedy miałem na to czas, to nie było mnie na nie stać, a kiedy zaczęło być mnie na nie stać, nie miałem już na to czasu. Niemniej te proste, ale nie pozbawione wielu detali żyjące dioramy wyglądają świetnie. Nasza interakcja z nimi polega na tym, że możemy poruszać się tytułowym kapitanem Toadem, pociągać za jakieś wajchy albo wyciągać z ziemi i rzucać rzepami, a do tego obracamy kamerę i w niektórych poziomach dotykiem uruchamiamy jakieś obiekty w świecie gry. Na przykład poruszamy platformy. Dotyk oczywiście działa w trybie przenośnym, bo gdy gramy na telewizorze, to na ekranie znajduje się kursor, którym celujemy ruchami kontrolera. Proste zasady, a głębia kryje się w świetnych projektach poziomów. I tutaj trzeba naprawdę pochwalić pomysłowość twórców, bo to, jak sprytnie poukrywane są klejnoty oraz to, jak wiele różnych mechanik umieszczono na tych mapach, to robi wrażenie. W jednym poziomie przesuwamy klocki z drzwiami, przez które przechodzi kapitan. W innym śmigamy po dachu i wnętrzu jadącego mini pociągu, a w ładowni przesuwamy skrzynię o dziwnych kształtach. A w jeszcze kolejnym musimy przejść obok atakującego nas bossa i pokonać go, docierając do końcowej gwiazdki. Nierzadko, aby znaleźć wszystkie klejnoty, musimy wpaść na to, jak pozbyć się jakiejś przeszkody albo odpowiednio użyć dostępnych obiektów do dostania się gdzieś. Co więcej, każdy poziom przechodzi się w zasadzie 3 razy. Za pierwszym razem staramy się rozgryźć lokację i znaleźć wszystkie 3 klejnoty. Dopiero po pierwszym przejściu gra ujawnia cel dodatkowy, który czasem zdarzy nam się już przy pierwszym podejściu wykonać przypadkiem, ale najczęściej nie. Może to być pokonanie wszystkich wrogów, zebranie określonej liczby monet albo przejście poziomu, używając tylko 3 dotknięć ekranu.
Trzecie podejście polega na poszukiwaniu ukrytego, pikselkowatego Toada, który jest płaski i zwykle przyklejony do jakiejś pionowej powierzchni. Przejście w ten sposób poziomu kończy się dotknięciem go na ekranie, więc nierzadko nie musimy nawet ruszać z miejsca kapitana Grzybka, ale w dalszej części gry często trzeba się nieźle naszukać, a od czasu do czasu i gdzieś przejść, coś zrobić, bo dopiero wtedy naszym oczom ukaże się kryjówka pana Plakacika. I oto całe Captain Toad Treasure Tracker. Niewielka, ale mistrzowsko wykonana gra na niecałe 10 godzin. Niby nie jest to nic wielkiego, ale trudno znaleźć tu jakiekolwiek wady. Może mogłaby być nieco dłuższa, ale kiedy patrzę, jak pomysłowy i odmienny jest każdy poziom, wydaje mi się, iż dobrze, że nie jest to dłuższa produkcja, bo teraz każda lokacja to coś świeżego, niespodziewanego i niepowtarzalnego. Chyba bym nie chciał, aby poświęcono tę jakość dla ilości. Cóż, udanego biegania po dioramach i zbierania klejnotów ku chwale Grzybowego Królestwa. Game on! A na koniec straszliwy suchar. Jak się nazywa w Grzybowym Królestwie ludobójstwo? Grzybobranie! Tak.